Yo, siemano wam wszystkim, ja jestem MrWojner, a to jest odcinek następny z serii, jakiejś tam serii, którą pewnie nadam jakąś fajną nazwę, ale jeszcze nie ma nazwy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, gdzie najlepiej chować diamenty i takie tam. Tak. Więc zaczynajmy. Trzeba będzie wejść do netheru, jak widzicie, jestem w netherze. Trzeba będzie dojść do bedrocka. Jeśli ktoś by nie wiedział, to na dole i u góry jest bedrock w piekle. Na razie podejść do kratki. O, jestem trochę wyżej nawet. Trzeba tak i rzucić perłą. O. I tutaj już mamy naturalny świat super płaski. No i tutaj można sobie zbudować chałupkę jakąś. Chałupkę. Tak. Tutaj można sobie budować chałupkę, można budować do bodajże 126 kratek do góry. Nie będę prezentował, bo mi się nie chce. No i tutaj można sobie zrobić magazyn, będę robił szybko magazyn jakiś tam. Można też zrobić mechanizm, który zaprezentowałem w poprzednim odcinku, żeby jak ktoś nam tutaj wbije, to żeby tam nie ukradł. No i tutaj można sobie diamenty schować. Mało kto pewnie tutaj będzie wiedział o takim czymś, ale na przykład na serwerze multiplayer to się bardzo przyda. Tak, można sobie tutaj na przykład, nie wiem, chwila. Można sobie tutaj zrobić jeszcze farmę drzewek czy coś. O, zaraz pokażę, że rosną drzewa. 3, 4. Jeszcze jedno drzewko, nie tu, tu. I nie, tak, tropikalne drzewko. No, to już mogę wrzucić. Mączkę kostną, proszę. Dziękuję. Proszę, drzewa rosną. Rośnijcie moje malutkie. Proszę. Proszę, drzewa rosną. Na przykład tropikalne i dębowe drzewo mają kolor liści pustynne, taki jakby tryb pustynny. No i jeszcze wam pokażę taką małą ciekawostkę, zobaczcie.
Zobaczcie. Widzicie tropikalne drzewo? Tak. Nie. Tak jest właśnie. O, zobaczcie. Tropikalne drzewo wygląda identycznie jak drzewo dębowe, tylko że odwrócone tak jakby bokiem. No, to była taka mała ciekawostka. I jak teraz wyjść z tego świata? Pewnie się zabić. Albo coś takiego. Albo po prostu sobie wybudować portal. Pewnie mi portal nie wyjdzie jak zwykle. O, wyszedł mi. Jej, pierwszy raz. Krzesiwo. Ciach. I wracamy do domku. No. No. Trochę się poszło. Dobra. No i teraz już można sobie wrócić. Aha, i żeby nie było, to portal, że w Netherze... Zaraz wam pokażę. Wrócę tylko tutaj. W Netherze... Gdzie tutaj jest Netherrack? Tak, tutaj jest Netherrack. Jeden klocek w Netherze równa się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 klocków w normalnym świecie. Chwileczkę. No. Tak. Jeden klocek w Netherze równa się 8 klocków w normalnym świecie. No to była taka mała ciekawostka. No i to by było już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do widzenia i cześć.